Skuteczny Marketing to podcast dla właścicieli firm, osób pracujących w działach marketingu oraz pasjonatów, którym zależy na sprawdzonych mechanizmach zwiększania sprzedaży. Nagrywam kolejne odcinki, ponieważ chcę, aby dobre produkty zyskały narrację i marketing, na który zasługują. Jak prowadzić wartościowe dyskusje, takie wartościowe dla siebie i dla swojego rozmówcy. Wszak jak wiadomo, rozmowy to tak naprawdę początek marketingu, początek dobrego zrozumienia klienta, więc myślę, że to jest temat dosyć mocno spokrewniony z taką osią komunikacji, o której wspominam w podcaście. Nagrywam go, bo jestem po wielu takich rozmowach, które naprawdę dały mi wiele. Zastanawiałem się, jakie są cechy wspólne takiej wartościowej rozmowy, takiej wartościowej dyskusji, w której no właśnie następuje kilka podstawowych, fundamentalnych zasad. I teraz o tym sobie porozmawiajmy. Jest też kontekst taki, że idą święta, nagrywam ten odcinek w grudniu, no i często spędzamy czas z osobami bliskimi, bliskich nie mylić z tymi, z którymi jesteśmy tylko spokrewnieni, bo niekoniecznie z kimś, z kim wiążą nas więzy krwi, no muszą to być osoby bliskie. Ale już nie będę w ten wątek wchodził, bo mogą tutaj wyjść jakieś niesnaski. Pewne rzeczy związane właśnie z komunikacją tą przy stole biznesowym czy stole wigilijnym, no można tak zdefiniować takim starosłowiańskim sformułowaniem. Chodzi tutaj o komunikację interpersonalną. Oczywiście tutaj z przymrużeniem oka o tym mówię. Niektóre rzeczy oczywiście w tym odcinku mogą wydawać się znane, ale jest różnica pomiędzy wiedzieć a umieć w emocjach zastosować, a te dyskusje przy karpiku czasami te emocje podnoszą. Dlatego warto posłuchać o niektórych rzeczach raz jeszcze. Jakie są tutaj założenia operacyjne wartościowej dyskusji? Rozmowa, z której ty czerpiesz, z którą ty uważasz za wartościową, z dużym prawdopodobieństwem jest również wartościowa dla twojego odbiorcy. Trudno o taką sytuację, w której tobie jest super dobrze, a rozmówca się męczy. Oczywiście wyobrażam sobie taki scenariusz, kiedy to jedna strona wypytuje i widocznie jest słabszym rozmówcą, po prostu tylko chce jak najwięcej wyciągnąć dla siebie, a niewiele w tej rozmowie wdaje, więc pierwsza tutaj ważna rzecz, chodzi o to, żeby być dobrym rozmówcą. Oznacza to, że zarówno ty coś wnosisz do tej dyskusji, jak i dajesz przestrzeń osobie, z którą rozmawiasz, osobom, które prowadzą również z tobą tą dyskusję, żeby to one się wypowiedziały, żeby one coś mogły dać. Zaburzenie na tej płaszczyźnie prowadzi do tego, że coś tam przestaje się nam kleić. I żeby to wszystko miało sens, tutaj zapisałem sobie coś takiego, żeby szukać wspólnych punktów. Pomyśl, na jakiej płaszczyźnie wszystkie osoby, które są w tym pomieszczeniu, albo dwie, albo więcej, Jakie wy macie punkty wspólne? Gdzie jesteście podobni? Co was wszystkich łączy? Jeżeli nawet coś was dzieli i pojawia się jakiś temat, który ewidentnie poróżnia poszczególne osoby, to trzeba sobie zadać takie magiczne pytanie, czasami trzeba je wypowiedzieć, czy poza tą jedną rzeczą w pozostałych tematach mamy zgodę? No i tutaj chodzi o to, żeby wyodrębnić, że to nie wy się różnicie, różnicie się tylko w jednej drobniutkiej sprawie. Kolejnym z takich założeń jest to, żeby rozmawiać, aby lepiej zrozumieć temat, a nie po to, żeby przekonać innych, że to właśnie ty masz rację i pięść w stół w tym momencie leci. Efektem ubocznym dyskusji, oprócz tego, że miło spędza się czas we wspólnym gronie, jest pogłębienie tematu. Jeżeli nie o wiedzę, bo ktoś po prostu nie ma jakiejś tam bardziej pogłębionej wiedzy, nie wie więcej od ciebie, to chociaż na tematy, którymi się zajmujesz, możesz spojrzeć z innej strony, możesz wejść w buty innych osób i zobaczyć, jakie oni mają punkty widzenia właśnie ze swojej perspektywy na to, czym się zajmujesz. Możesz zadać takie pytanie, co sądzisz o tym, co ja robię, jakie jest twoje pierwsze skojarzenie i wtedy ludzie powiedzą ci gdzieś tam z różnych stron, jak to może wyglądać to, co ty robisz właśnie z ich punktu widzenia. No i tu z tym trochę się wiąże to, żeby nie zakładać, że znasz prawdę obiektywną. Ludzie naprawdę mają różne przekonania i to oznacza, żeby wypowiadać się w swoim imieniu, a nie jak tak, że tutaj o, ja mam jakąś objawioną w ogóle moc i teraz wam tutaj wszystkim pokażę, jaki jest świat. Jest taki rysunek, gdzie na boisku kredą narysowana jest szóstka. No i z jednej strony stoi jeden człowiek, z drugiej strony stoi drugi człowiek. Być może znasz już ten rysunek. Jeden mówi, że to jest 6, a drugi z uporem maniaka twierdzi, że to jest 9. Patrzą na ten sam znak, na dokładnie ten sam symbol, no ale z różnych stron tego symbolu, no i myślę, że wniosek już jesteś w stanie samodzielnie wyciągnąć, że po prostu czasami patrzymy na te same rzeczy i z różnych perspektyw one wyglądają zupełnie inaczej. Jest nawet takie powiedzenie, że każdy kij ma dwa końce i czasami warto poznać z drugiej strony kija, jak to wszystko wygląda. Czasami nawet można myśleć tak samo na dany temat, ale po prostu niefortunnie ubrać pewne rzeczy w słowa. Więc tutaj taka moja podpowiedź, żeby nie zakładać złej intencji, nie mając pewności, że ktoś na siłę chce gdzieś tam w niefajny sposób się zachować. Czasami po prostu trzeba zapytać, co przez to rozumiesz? I tu znowuż trzeba dać przestrzeń, że mimo wszystko, jak dopytasz, to nie we wszystkich miejscach trzeba się zgodzić I warto na przykład założyć operacyjnie w dyskusji, że zgódźmy się na to, żeby mieć różne punkty widzenia. Widzisz, <laughs> jaki tutaj jest taki paradoks, żeby godzić się na to, że się nie godzimy w pewnych tylko elementach. Już troszeczkę o tym wspominałem, ale myślę, że w tym miejscu warto do tego podejść, bo może się okazać tak, że ani swojego ulubionego wujka Janusza nie przekonasz, wujek Janusz będzie chciał przekonać ciebie, no i w pewnym momencie lepiej, żeby tutaj nie doprowadzić do rozpadu rodziny, rzutu stołem, krzesłem czy sałatką jarzynową, no to lepiej byłoby po prostu powiedzieć, że się nie zgadzacie. I tyle. A najwyższy poziom dyskusji, nie wiem, czy z każdym można na to liczyć, ale moim zdaniem takim najwyższym poziomem dyskusji, który czasami nam wychodził przez ostatnie dni, ostatnie rozmowy, które prowadziłem, to jest to, żeby przyznać się do błędnego myślenia i zmienić zdanie w trakcie dyskusji. Czyli ktoś tam wystartował z jakąś argumentacją, później 30 minut później 180 strona 4, gdyby ktoś chciał zanotować to, co powiedzieliśmy, to tyle by mu to zajęło. No i nagle okazuje się, że jednak ten człowiek zmienia zdanie, publicznie się do tego przyznaje, no i zaczyna gdzieś tam układać sobie w głowie nową warstwę informacji na dany temat, chociaż jeszcze kilkadziesiąt minut temu myślał zupełnie inaczej. I to też jest fajne, żeby się do czegoś przyznać, że się na ten temat w dany sposób nie patrzyło, więc myślę, że można to wziąć pod uwagę i zrobić dobry przykład. Jeżeli ktoś cię do czegoś przekonuje, to odpowiedzieć: masz rację, nie patrzyłem na to, faktycznie zmienia to postać rzeczy. No dobra, mamy założenia operacyjne, no to teraz trzeba byłoby pomyśleć, jakie są zachowania, które sprzyjają wartościowej dyskusji. Pierwszym z nich, taką aktywnością bardzo istotną jest to, żeby dopytywać. Dopytywać na przykład zadając takie pytania, skąd to wynika, jak to możliwe, jak to zrobiłeś, ciociu, jak to zrobiłaś, ciociu, jak to się wszystko zaczęło, babciu, co w twojej pracy jest najtrudniejsze, siostrzyczko. Więc chodzi o to, żeby zadawać różne pytania, które będą otwarte i gdzie ktoś będzie mógł się wypowiedzieć. Jeżeli na przykład zadajemy pytanie po jakimś osiągnięciu, ktoś się czym chwali, to warto zadać, jak to możliwe, jak to zrobiłeś, docenić swojego rozmówcę, ale kurczę, no niech to będzie coś naprawdę szczerego, no bo takie nieszczere komplementy, no to czujemy z kilometra, tak przynajmniej mi się wydaje. I jak już ktoś się wypowiada, już chce tam coś więcej opowiedzieć, to warto tej osobie nie przerywać. No i też przerywać można myślami. Ile razy jest tak, że nie słuchamy, co dalej ktoś mówi, bo w głowie układamy już sobie odpowiedź. Zasada, która towarzyszy tutaj temu, żeby nie przerwać, to jest to, żeby też nie unosić głosu i nie obrażać swojego rozmówcy. Takie dobre sformułowanie, które tutaj może się pojawić, kiedy ktoś zaczyna unosić głos w trakcie dyskusji. Można użyć czegoś takiego. Zatrzymajmy się. Chciałbym dobrze Ciebie zrozumieć. Dlaczego to jest aż tak dla Ciebie szalenie ważne? Co spowodowało, że podnosisz głos?
No i teraz ktoś ma chwilę, żeby przemyśleć. Odzywasz się do racjonalnej części umysłu tej osoby. I myślę, że w wielu przypadkach to może bardzo dobrze ostudzić zapędy. Ciekawe zwroty? Dlaczego tak uważasz? To jest jedno z moich ulubionych pytań. Dlaczego tak uważasz? Albo ciekawe dlaczego. Co doprowadziło cię do tego wniosku? I tu z taką pomocą i też na rozładowanie atmosfery, ostudzenie pewnych emocji, zmianę tych emocji, mogę Ci podpowiedzieć, że warto byłoby się nauczyć kilku dowcipów, które w danym kontekście można rzucić. Mamy tak systemowo, że lubimy spędzać czas z ludźmi, którzy poprawiają nasz nastrój. Oczywiście to jest opcjonalne, nie da się gdzieś tam nauczyć szybko opowiadania dowcipów, tak żeby one wszystkich śmieszyły, ale warto sobie poćwiczyć, a gdzie mamy do tego lepsze warunki niż w rodzinnej atmosferze. Kiedy kogoś lepiej znamy, bo mamy z nimi bliskie relacje, no to warto byłoby zapytać o jakieś historie, o jakieś wspomnienia, zainteresowania. Na przykład takie pytanie, które tutaj można zadać, to jest: co ostatnio pochłonęło cię tak, że nie patrzyłeś, nie patrzyłaś na zegarek? W skrócie chodzi o to, żeby odciągnąć ludzi od gadania o innych ludziach. Ja myślę, że to jest taka maniera, żeby plotkować, a tam jedna baba drugiej babie wsadziła do dupy grabie. No i w ten sposób ludzie dyskutują często przy stołach. Ja, kiedy coś takiego słyszę, to albo wychodzę, kiedy już nie mam siły, albo też staram się bardzo szybko zmienić temat i ukierunkować tą energię w zupełnie inną stronę, do jakichś przyjemnych rzeczy, jakichś filmów, dowcipów, no czegoś, co będzie takie przyjemne dla wszystkich, a tam obgadywanie co, kto, z kim i dlaczego i komu się powodzi, komu się nie powodzi, no to myślę, że można sobie zostawić dla siebie. I teraz taką ściągawkę postanowiłem przygotować na sam koniec tego odcinka. Kogo o co zapytać? Oczywiście to są różne pozycje, różne relacje i być może u Ciebie akurat te osoby w taki sposób nie funkcjonują w takich rzeczywistościach, ale będę podawał przykład i założę się, że uda Ci się przenieść te pytania i dopasować do różnych typów członków rodziny u Ciebie. Więc przedsiębiorczego wuja możesz zapytać, jaki największy sukces odniosłeś w tym roku na przykład, albo w zeszłym roku, albo w ogóle w ostatnim czasie, jaki największy sukces odniósł, jeżeli prowadzi firmę. Jeżeli ktoś inny prowadzi firmę, no to tę osobę możesz zapytać. Przedsiębiorcy raczej lubią się chwalić. Kuzyna sportowca możesz zapytać o to, jakie ma plany sportowe na kolejny rok, żeby poopowiadał, co zamierza robić i do czego zmierza. Rodzica można zapytać o to, jaka rzecz w minionym roku sprawiła mu, jej, jemu najwięcej przyjemności. Babcię możesz zapytać o to, jak wyglądały kiedyś imprezy, gdy byli młodzi. Ciocię podróżniczkę o przyszłe wyjazdy albo o to, gdzie, w jakim ciekawym miejscu, na przykład na terenie Polski była ostatnio i z czym się może podzielić, gdzie warto coś zjeść, gdzie warto się zatrzymać, w jakim hotelu.
Niech poopowiada o swoich podróżniczych przygodach. Kolegę kinomaniaka można zapytać o 3 najlepsze filmy, seriale, które widział w minionym roku. Możemy zrobić jakiś ranking, niech każda osoba się wypowie, można to puścić w formie rundki, no i wtedy mamy jakiś tam zbiór materiałów, które przez święta można pooglądać. Młodszego brata, gracza można zapytać, w co teraz się gra i co w tej grze jest najważniejsze, żeby się coś więcej wypowiedział. Zobacz, jak te tematy są różne od tych takich przyziemnych w stylu podaj mi kotleta. I jeszcze jedna rzecz na samo zakończenie. Jak ktoś przy tym rodzinnym stole rzuci hasłem, no, najczęściej w drugim dniu świąt, pod tytułem Święta, święta i po świętach, to bij w zęby i jak coś, to powiedz, że ja tak kazałem. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt, zdrowych i odpoczynku. Naprawdę nam, przedsiębiorcom, to się bardzo przydaje. Liczę na to, że po wysłuchaniu tego odcinka rozszerzy się Twój sposób patrzenia na tematy, które można poruszać przy stole, nie tylko tym biznesowym, i też rozszerzy się sposób patrzenia na marketing. Tymczasem słuchaj, wdrażaj i dyskutuj dobrze. Ja trzymam za Ciebie kciuki.